Siemano, tu z tej strony Faza Kotlecik. Ym, dzisiaj będziemy grać w Fortnite i chciałbym wam powiedzieć, dlaczego mnie tak dużo, długo nie było ym, i dlaczego były takie filmiki z przerwami w ogóle, bo po prostu miałem słabą pamięć w telefonie, bo nie wiem, jak na P S-ie nagrywać, bo na P S-ie, no P S po prostu nie dodał oficjalnej strony ym, P, y, ten, YouTube'a i nie wiem właśnie, jak nagrywać, ale jak dodam, to po prostu już będę dla was nagrywał na YouTubie. I zachęcam was, żebyście dali mm, lajka i subskrypcję. Ym, ben, po prostu... Aha, spadłem. Ym, <laughs> ym, podniesiecie mnie, no i będę wam bardzo za to wdzięczny, że dacie lajka i subskrypcję. Ym, to nie było zamierzone, jakby to, to przed chwilą, to tego nie będzie, tego nie będzie. Dobra, my tu teraz gramy. Oj, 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 ale tutaj ym, na tej arenie bułki tak spamią, widzicie? Oj, oj, oj. No i tutaj zginąłem, bo tutaj widzicie, jak spamią. Będę wasze y, do znajomych przyjmował zaproszenia, moich to Fazę Kotlecik. Będzie też konkursik o jakieś emotki czy coś. Y, jednak się zdecydowałem, y, y, że z tym konkursem o skina jednak go nie będzie, tylko będzie o emotka, bo z moimi fałdolcami to jest już tak trochę kiepsko. O, no i będę z wami wszystkimi grał. I wpadajcie też na... Tak, tu będą moi koledzy wtedy grali, jak po prostu P S doda tą oficjalną stronę, to będę nagrywał bardzo częściej, bo tutaj mam mało pamięci w telefonie i ciągle muszę no, usuwać jakieś filmiki tutaj. Zapraszajcie do znajomych W P Dzitka i możliwą wiedzę. Jeszcze zapras- zapraszajcie Poćwicz Byku, bo to drugie konto mojego kolegi, możliwej wiedzy, tylko że to jest jego oficjalne, bo to jest jego brata. I wpadajcie też na mojego TikToka, Fazę Kotlecik, tam dla was nagrywam filmiki. Dziękuję wam za czterdzieści dwóch obserwujących i wpadajcie też na mojego kolegi Miłosz Eku, podłoga Y O T U B E. Tam też on y, nagrał jeden filmik, żebyście dali mu obserwację i serduszko. Ym, Ym, można tam <laughs> fajne pomysły zrobić, jak to mój kolega powiedział. Ym, I no, to już chyba na tyle. A jeśli mi coś, jak, jak mi się coś przypomni, to wam powiem. Ogólnie to, to jest moja szafka, na TikToku też pokazałem, jak widzicie całą. Takie mam skiny. Ym, takie mam plecaki. No, za dużo tych tam nie mam. Takie mam kilofy. Ym, I no, tych rzeczy to nie mam za dużo takich fajnych, bo ja gram od, na P S-ie gram od piątego sezonu, grałem też na komputerze i grałem też na Xboxie. Mm, no, nie wiem, co mówić. Mm, no i może jak, no, to zrobię też konkursik, mogę zrobić od emotki niektóre, może tą albo tą. I pierwsze dwie albo trzy osoby, które polajkują, znaczy, no, polajkują, napiszą komentarz i dadzą subskrypcję, to po prostu będę wybierał trzy osoby i im wyślę gifta. To będzie losowe jakby co. Mm, I sorry, bo się trochę spóźniłem, bo miałem nagrać o trzynastej, ale się spóźniłem, bo tak długo grałem z kolegami. I sorry za spóźnienie. No, po prostu tutaj jest pięć minut. No i tutaj potem będę grał solo arenki. <laughs> No dobra, no to jak dobijecie pod tym odcinkiem, nie wiem, piętnaście subskrypcji a i nie wiem, może dwanaście lajków, to zagram so-, solo arenki bez tych panów. <laughs> I zagram solo, solo arenki, no. I postaram się wygrać ym, gierkę. No ja za dobry też Fortnite nie jestem. No bo od, od piątego sezonu y, no to za dobry naprawdę nie jestem. Y, I też powiedzcie, czy wam się dobrze patrzy, czy mam robić, żeby było na przykład po prawej stronie, czy żeby, czy po lewej, ale żeby zostało to zmienione. Ja się, oczywi-, ja oczywiście to zrobię, tylko musicie napisać i będzie po sprawie. Masz chłopa?
D. Kto ma tego? Odmieniłem też. On jest tu. Dawaj, podbijaj go. Dobra, idę do was. <laughs> Ja cię. Dobra. Podjeżdżają mnie nasza ścianka. Ja będę, bo ja boksa walę. Jak nie zginę. Zawsze tak jest, że ja pierwszy ginę. Nie wiem, gdzie są. Ja oczywiście gram na klawie, jak mówiłem. Tak, ja nagrywam. No. I subskrybujcie też mojego kolegę Masterzy Games. To jest właśnie jego konto Możliwa Wiedza. Mojego kolegi brata. Mm. Mają fajne live, no. Bardzo, bardzo długie. Ja też postaram się zrobić y, jakiegoś live'a. Mm. Ale nie wiem, od ilu trzeba chyba tych. Czy trzeba od um, subskrypcji, czy normalnie. Czy, bo mi jak piszę, to wchodzi, to jak ja wpis, jak ja chcę po prostu zrobić live'a, to mi pisze, um, y, nie pamiętam jeszcze, ale postaram wam się to wgrać w filmik i wtedy wam pokażę y, zdjęcie tego. Gdzie są typy? Chłop! Mam chłopa! Ja z nocami mam problem. Ja bym się do was y, turtlował, ale... Ja cię, ale się wystraszyłem. Dobra, mam deda. Ajajaj, kurde, to jest... Ło. Ej, sorka, bo mi telefon spadł. Czekajcie, bo... Nie wiem, jak to zrobić teraz. O.
Mi telefon spadł. Dobra, teraz będziemy grać zwykłe trójeczki. Ym, no. I jeszcze tak, nie wiem, mogę zrobić jeszcze z pięć minut. Jeszcze film, bo ta pamięć to jeszcze będę musiał usunąć kilka filmów. Kupiłem, tylko że mi coś schodzi, nie wiem dlaczego. No. Mm, będzie też, nie wiem czy zrobię, ale um, chyba zrobię konkur- konkurs o karnet, ale, ale, <laughs> ale, jest, ale jeszcze nie wiem, ale muszę przemyśleć to, czy zrobię, czy nie. Mm. I obserwujcie też na TikToku Masterzy, nie, master, inaczej jakoś. Y, no to obserwujcie na TikToku Masterzy Games. Y, tu kolega mówi. No, mój kolega mówi, że tam są takie bombowe barwy złe. I no. Lecimy już, bo pewnie byście chcieli, jakbym więcej grał, a nie więcej, jak więcej mówił. Sorry, bo się trochę mylę, bo jestem zestresowany i nie wiem, co mówić. No bo mm, to będzie oglądało dużo osób. Mm. No możemy, możemy. Jeśli chodzi o y, ustawienia, to jakbyście chcieli, to piszcie, to bym, to bym mógł wam pokazać. To będzie filmik. Ym, seria ustawień ym, moich. No. To gdzie lecimy? Spoko. A jeśli tak za cicho mówię, to mówcie, to będę głośniej mówił. <laughs> Ale to chyba było za głośno. Napiszcie mi, na czym gracie. Na Xboxie, na, P na PlayStation, na Nintendo, czy na komputerze, yy, czy na innych platformach. Na przykład jak telefon, czy coś innego. No, na P C mówiłem. Staram się też nagrywać ym, chociaż dwa razy w tygodniu. Ym, postaram się nagrywać no, dwa razy w tygodniu. Jeszcze będę robił takie krótkie, jakby takie, nie wiem jak to się nazywa. Będę po... Dobra. Spoko, spoko. Nie ma maca.
Z połowę typa. Nie mam maca. Nie mam, nie mam, mam typa, mam typa. Dobra, ja zginąłem, bo miałem typa. No kurczę, <laughs> mi się, mi się trochę pomyliło. Jakby co, to ja gram na klawiaturze z Genesisa. Słuchaw, słuchawki mam z Geeksta, nie, no, Geeksta mam słuchawki. Ym, myszkę mam z Telsport. Telsport i bardzo polecam, bo mam już tą myszkę ile? Z pięć siedem miesięcy. No, sześć siedem miesięcy od świąt. Od Sylwestra. Znaczy, no, od Mikołaja. Klawiaturę sobie kupiłem i będę sobie kupił nowy monitor. Dobra. Ej, moja karta, moja karta. To był ten bamik, który mnie zabił, ale on trochę ogarnia grę. No bo miał oponę przebitą. Napiszcie mi, co bardziej wolicie, Pepsi czy Colę. <laughs> Ja bardziej wolę... Co, ba co, co bardziej lubicie? A ty Miosz? No, ja wolę kolę bardziej, moi koledzy też. I oczywiście pijcie Tymbarka, Tymbark też najlepszy jak cola. Tymbark też najlepszy. No, wiem, wiem, dobra. To my trójeczki gramy i zaraz będę kończył. Ym, no i to chyba tyle. Pa!